Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj w własne zdrowie, a dzisiaj będzie rozgrzewka przed treningiem lub też ćwiczenia na rozruch. Możecie interpretować tak, jak chcecie, lecz zanim zacznę, szybko autoreklama. Jeśli chcecie skorzystać z programów regeneracyjnych, programów zdrowotnych, zapraszam Was do naszego kameralnego sanatorium. Link znajdziecie w opisie filmu, a my startujemy dzisiaj z rozgrzewką, która będzie niezwykle przydatna, czy to przed spacerem, czy to przed treningiem, czy to przed biegiem, czy na przykład służące jako ćwiczenia na rozruch. Zapraszam Was serdecznie. I zaczynamy od pierwszej sekwencji. Robimy wymachy rąk z jednoczesnym spięciem na palce. Robimy każdą próbę, każdą, każde ćwiczenie około trzydzieści sekund i robimy wymachy spokojnie. Rozgrzewka wcale nie musi być trudna, jakaś skomplikowana. Wystarczy, że ona jest, żebyśmy się przygotowali do treningu. Mamy jeszcze trzy, dwa, jeden i teraz ręce unosimy do góry, głowa na dół, ręce w dół, głowa do góry. Czyli prost, wyprost, spięcie. Trochę też poćwiczymy koordynację. Do góry. Mamy trzy, dwa, jeden. I teraz przyciągamy kolano do swojej klatki piersiowej na tyle, ile możemy. Znowu sekwencja trzydzieści sekund. Tak jak mówię, warto się rozgrzać przed jakimś biegiem, treningiem, czy to nawet spacerem, bo wtedy lepiej wchodzimy w cały rytm. I teraz przyciągamy nogi, pięty do pośladka. Tak jak widzicie, rozgrzewka zawsze powinna być dynamiczna. Nie powinna być statyczna. I mamy pięć, cztery, trzy, dwa. Stajemy w delikatnym rozkroku i robimy zwykłe skrętoskłony, znaczy skręto, e, skręcamy tułów. Skrętoskłony byłyby, kiedybyśmy się pochylali do przodu. W tym przypadku robimy skręty tułowia. I znowu trzydzieści sekund.
I zaraz do, dodamy komponentę skłonu w przód za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden sekunda i robimy skłon w przód i znowu skręt, skłon, tak jakbyśmy skręt, przepraszam, znowu się pomyliłem, tak jakbyśmy chcieli coś odłożyć na półkę. Możemy dodać jeszcze komponentę przy nodze, żeby ona też delikatnie się obracała. I Justyna mi pokazuje, że zostały trzy, dwa, jeden. I teraz delikatny skłon i wykonujemy teraz skrętoskłony. Z, rę-, z rękoma ugiętymi w ten sposób wykonamy to piętnaście sekund i z większym zamachem. Tu skupiamy się na rozciąganiu tych mięśni piersiowych, bicepsa. I przechodzimy do następnego ćwiczenia. Robimy wymach nogi i staramy się skłonić do przodu w ten sposób. Hop. To już jest dosyć fajne, wymagające ćwiczenie. Tak jak widzicie, nie robię przerw, żebyście widzieli, że nie wszystko musi doskonale wyglądać. Musi być zrobiony rozruch. I teraz przechodzimy do następnej nogi. Wymach. I teraz jakbyśmy chcieli delikatnie truchtać w miejscu, robimy delikatnie do, do tyłu nogę kierujemy i robimy skłon. Skręcamy swoje całe ciało w kierunku tym samym, co robimy nogę zakroczną. Zrobię to z boku. I mamy ostatnie trzy sekundy, dwie, jedna. I teraz zwykle znowu delikatny bieg i jakbyśmy chcieli ominąć przeszkodę na podłodze. I zaraz będziemy już kończyć naszą rozgrzewkę, nie dłużej niż kilka minut.
Zostało nam pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że ta rozgrzewka Wam przypadła do gustu, że będziecie wykonywać ją regularnie przed spacerem, przed biegiem, przed treningiem, czy jako rozruch, e, ćwiczenia na rozruch. Jeśli Wam to się podobało, zostawcie kciuka w górę. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam Was do naszej agroturystyki regeneracyjnej. Link w odnośniku, a Wy inwestujcie we własne zdrowie. Krzysztof Pielak, Siła Regeneracji. Hej!